Przedszkolaki z przedszkola w Wólce Domaszewskiej po feriach przeszły do nowych pomieszczeń. Znajdujące się w nowym skrzydle szkoły, przedszkole wypełnia zapach nowości i świeżości.
Myślę, że w porządku, jest bardzo ładne. Ojej. Marysiu, podoba się nowe przedszkole? Tak? Dużo miejsca, dużo nowych zabawek, także myślę, że będzie w porządku. Także jesteśmy zadowoleni z nowej inwestycji, pani wójt.
Naprawdę jest rewelacja, tak jak widzę, rozejrzałam się troszeczkę po delikatnie rano. A tak naprawdę będę mogła coś powiedzieć, jak dzieci się wypowiedzą, więc w tym momencie wizualnie jest super.
Bardzo mi się podoba. Jestem z tego zadowolona, że dzieci mają więcej miejsca do zabawy, do nauki, mają więcej przestrzeni, mają swoje toalety. A tak to nie muszą brać między starszymi dziećmi się po prostu przemieszczać.
Dzieci, jak wróciły po feriach do szkoły, mają nowo oddany budynek, super warunki, łazienki w klasach, super zabawki.
To chyba widać najbardziej po dzieciach naszych, tak? Są bardzo zadowoleni. No i chyba wszystko w porządku jest, tak? Podoba się w nowym przedszkolu? Tak?
Od dzisiaj w dwóch salach lekcyjnych mają zajęcia najmłodsi, czyli dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Rozpoczynamy powolne przenoszenie do nowego budynku. Najpierw najmłodszych. Myślę, że wkrótce swoją lokalizację znajdą również starsi w tak zwanej salce internetowej. No i zapraszamy do biblioteki. W budynku nowym będzie znajdowała się biblioteka i szkolna, i filia biblioteki publicznej. Dzieci rozpoczęły najmłodsze oczywiście swoje zajęcia w nowych salach, wyposażonych kompleksowo, bo mamy zaplecze, jest również na miejscu łazienka, także większe sale, nowe wyposażenie, nowe stoliki, nowe ławeczki. Mam nadzieję, że dzieciakom to będzie służyło wiele lat. Oczywiście dobrze by było, gdyby tych sal nowych lekcyjnych nam z roku na rok przybywało.
Jak widać, dzisiaj dzieciaki są w nowych warunkach. Na pewno warunki, które mamy, na pewno większą salę.
I jak widać na załączonym w nagraniach dzieci są na pewno zadowolone. Tak, więcej miejsca, więcej zabawek, przejrzyściej, super szatnia, łazienka tylko dla naszej grupy, więc to na pewno będzie lepiej. Lepiej będziemy funkcjonować.
Zapraszam Państwa na oficjalne otwarcie 15 marca, godzina 16, do budynku szkoły w Wólce Domaszewskiej.